Nawet 3/4 naszych urzędników ma problemy z upolitycznieniem oraz wiemy, ile Polacy wydali w tym roku na wakacje. Marcin Gawenda, zapraszam na Biznes Shot. Czy Polską rządzą lokalne układy? Chcielibyśmy powiedzieć, że nie, ale to takie oczywiste nie jest. Odrobinę światła na tę sprawę rzucają ostatnie badania. Na zlecenie Ministerstwa Administracji i Cyfryzacji oraz Małopolskiej Szkoły Administracji Publicznej w Krakowie prześwietlono blisko 600 jednostek samorządowych i przy okazji ujawniono pewną dość istotną ciekawostkę, informuje dziennik Gazeta Prawna. Otóż 35% pracowników gmin uważa, że w ich urzędach istnieje problem z apolitycznością. Im wyżej w szczeblach samorządu, tym gorzej. W powiatach problem identyfikuje 53%, a w samorządach wojewódzkich aż 75%, czyli 3/4 urzędników. Problem jest i ewidentnie jest nim upolitycznienie samorządów. Im wyżej, tym upolitycznienie jest wyższe i tym mniej przestrzega się zasady neutralności, której przecież powinni podlegać urzędnicy. Niestety wyraźnie widać, że lokalne układy i sympatie polityczne ciągle w Polsce mają bardzo wiele do powiedzenia. Ponad połowa dorosłych Polaków w tym roku wyjechała na wakacje. Z tej grupy prawie 68% zdecydowało się na wyprawę w Polskę, 32% natomiast na wyjazd za granicę. W sumie na wakacyjne wojaże Polacy w tym roku wydali aż, uwaga, 20 miliardów złotych, dowiadujemy się z raportu firmy doradczej KPMG. 10,6 miliarda złotych turyści przeznaczyli na wakacje w kraju, 9,6 miliarda na wyprawy zagraniczne. Średni koszt wakacji w Polsce wyniósł około 1900 złotych. Za granicą było drożej, bo koszt wyniósł średnio 4600 złotych. I na koniec ciekawostka, okazuje się, że Polaków niespecjalnie odstraszyła perspektywa bankructwa Grecji. Greckie wakacje w tym roku wybrało aż 471 tysięcy Polaków. To wszystko na dziś, a na kolejny odcinek zapraszam za tydzień.